S K dziewięćdziesiąt osiem i jeden.
dziewiętnastego listopada, czyli dzisiaj, przypada Światowy Dzień Toalet. Wydarzenie to stanowi swego rodzaju święto dla wszystkich firm działających w sektorze zabezpieczeń sanitarnych, sanitariatów i ogólnie wszystkiego, co związane z toaletami i ich wyposażeniem. Dokładnie jedenaście lat temu została powołana do życia Światowa Organizacja Toaletowa, zaś dzień jej powstania postanowiono uczynić Światowym Dniem Toalet. Początkowo do W T O należało piętnastu członków, obecnie należy do niej sto siedemdziesiąt jeden organizacji sanitarnych i toaletowych z pięćdziesięciu sześciu krajów całego świata, od Rosji do Stanów Zjednoczonych przez Australię po Japonię. Siedzibą organizacji jest Singapur, a mówię o tym wszystkim dlatego, że mamy dla Was fajne upominki ufundowane przez firmę Toi Toi Polska. Pamiętacie zeszłoroczne hity na czasie w Inowrocławiu? No właśnie. Bawiliśmy się świetnie nie tylko za sprawą koncertu, ale komfort zapewnił nam też sponsor dzisiejszego konkursu. A zasady naszej zabawy są bardzo proste. Wystarczy prawidłowo odpowiedzieć na pytanie, uwaga, uwaga, ile lat temu powstała Światowa Organizacja Toaletowa i odpowiedź wysłać mailem na adres inowrocław małpa s k kropka p l. Pierwsza prawidłowa odpowiedź wygrywa zaproszenie do pizzerii. Mamy też trzy zestawy upominków. No to startujemy. Ile lat temu powstała Światowa Organizacja Toaletowa? Mailujcie inowrocław małpa s k kropka p l. Nagrody od firmy Toi Toi Polska czekają.
S K Inowrocław dziewięćdziesiąt osiem i jeden.